Hej, siemanko, jestem Miazga szesnaście i witam was dzisiaj w kolejnym filmie na kanale, w kolejnym odcinku z gier mobilnych. Dzisiaj zagramy w grę Break the Hoops. Miałem nic nie nagrywać, ale pomyślałem, że coś nagram. O! eight ball, eight ball, czyli ta piłka, ta kula od... od... No jak, jak się nazywa ta gra, co się te piłka... Aha, od razu przegrałem. Jak się nazywa ta gra? Ten sport. Aż mi z, aż mi z głowy uciekło. Taki super skin. O, latający nóż. Gdy tylko widzę ten latający nóż, to już się boję, bo on jest naprawdę nieprzewidywalny. I w tym odcineczku przejdziemy sobie może z tak z dziesięć poziomów. Może nam się gra nie skraszuje. Może się nie zbagujemy. Co mnie tam zniszczyło? Ej, teraz to się wkurzyłem. Tam nic nie było. W tej grze są czasami takie bugi. Yy. Nie ma nic, co by mogło was rozwalić, ale jest coś takiego, że yy, ta gra ma taki jeden bug. Zobaczcie, jestem sobie tutaj, ale ten czarny pasek, coś, który się porusza, może mnie zniszczyć. Nawet, nawet że nie jest obok mnie, no nieważne, po prostu rozwala mnie i już nie ma mnie. Oczywiście przejdziemy sobie do poziomu sto pięćdziesiątego piątego. Nie będzie dzisiaj za dużo poziomów z tej gry. No, latający nóż, znowu on. Kurwa, macie jeszcze mnie w... Pisz, spierdoloną reklamę mi puszczają jeszcze przy, przez to do sklepu Play mnie wrzuciło. Nienawidzę tego, jak na przykład jest reklama. Powiedzmy tak, jest fajna gra, przegram w niej, w jakiś dziwny bug się stanie. A jeszcze przez, do tego do, do, dodajmy to, że z, no, klikam X i do mnie jeszcze do mnie, y, mnie do reklamy wrzuca. O jest, nie do reklamy, tylko z reklamy do sklepu Play. Aż się przejęzy-, przejęzyczyłem, tak się zdenerwowałem, no co mnie rozwaliło znowu? Dzisiaj tak dużo filmów nagrałem, że na dwa tygodnie zapasu zrobiłem. Nie no, dwa, na dwa tygodnie może nie, ale coś, coś pra-, prawie, prawie dwa tygodnie. Myślę, żeby zakończyć nagrywanie tej gry. Myślę, że serio ona ma koniec. Może nie wiem, ma dwieście poziomów.
Ale nigdzie nie można się dowiedzieć, ile ta gra ma poziomów. Jakbym do-, wiedział, że trzysta, no to nagrywałbym tę grę dalej, ale jak nie wiem ile ma i na przykład na, mam, będę nagrywać jedną grę, powiedzmy, ile to tak no, przeciętnie, no powiedzmy rok nagrywać jedną grę na przemian z innymi, no to jest trochę głupie, bo ja bym chciał jedną grę nagrywać tak po prostu. Dobra, spróbujmy ułożyć truskaweczkę. Pyk, ułożona. Wychodzimy i gramy dalej, moi drodzy. Wiecie, jak nagrywałem dzisiaj dla was Cable Swing, to tam jest, tam poziomy przechodzi się bardzo szybko, ale w tej grze jeden poziom to jest masakra. Zobaczcie, ile tu jest pięter. Pierwsze poziomy to były prostsze, bo było malutko. Malutko tego. Ale tutaj to teraz się trudno zaczyna robić. No chyba, że po prostu będę tę grę nagrywać rzadziej, ale będzie ta gra. Bo nie chciałbym tak cały czas tej, tej samej gry ci, no, cisnąć serię. Spoko, jeżeli jest to gra y, typu Good Pizza, Great Pizza, bo, bo tamta gra jest naprawdę kozacka, ale no, no ile można nagrywać jedną grę? Także tej, tej gry nie będzie też za dużo. No, tu fajne piętro, nie ma za dużo pułapek. Spoko. Poziom po, e, zniszczony już. Ale to to sto czterdziesty ósmy poziomek. O, rozwaliłem się. Ta kula przynosi mi pecha. Może będziemy grać do końca skinów. Co odcinek będziemy zmieniać skina. I jeżeli powiedzmy, yy, no, ten, yy, no, jeżeli będzie, będą te skiny, yy, skiny nam się skończą, tak? I będziemy robić tak, że nie, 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 jeszcze pomyślę, bo chciałem zrobić tak, że jeżeli skiny nam się skończą, to zakończymy nagrywanie lagi. No i przez laga przegrałem. Kurde, ale lipa. Tak jak w Minecrafcie lagi, tylko tyle, że tutaj spadamy. Nie, nie możemy nic zrobić, a w Minecrafcie przynajmniej możemy, nie wiem, z lawy się jakoś w jakiś sposób wydostać, wykraskać, a tutaj no nic, spadasz i już po tobie.
Dobra, wiecie co, ten pomysł mi się podoba, co to powiedziałem właśnie z tym, z tymi skinami. Kurwa, latający nóż, znowu ten, ten szmaciarz. Wiesz, wiecie, ile jest gier podobnych do Brain Outa? Jakbym chciał tę grę nagrywać, o mój Boże, to by była masakra. Na przykład Stamp Me, coś tam było, mu-, umysłowe zagadki. Tutaj znowu na reklamie była kolejna gra. Lu-, ci twórcy jakoś mało pomysłowi są. No chyba, że to yy, ci twórcy Brain Outa skopio-, skopiowali grę. Ale nie wiem, nie, tego akurat nie wiem. A Good Pizza, Great Pizza, no nie wiem, czy nagrywać dzisiaj, jutro nagramy najwyżej odcinek. Bo będzie kozacki odcinek, będzie pojedynek. Chociaż, moi drodzy, nie wiem, czy w tej grze nie zba-, nie zban-, nie zbankrutujemy. Chodzi mi o Good Pizza, Great Pizza oczywiście, jeżeli ktoś się nie skapnął, o co chodzi. No nie, ile tu jest pułapek, jeszcze tam latający nóż jest, to nie. Znaczy się, go tu nie będzie, jak ja będę rozwalać. Znowu latający nóż. Dalibyście sobie spokój z tym, no to jest takie trudne ominąć go. Kurde, ja myślałem, że on tam będzie cały czas w tamtym miejscu, widzicie? Mówię, miałem rację. Ten... Kurde, jeszcze reklamę podstawiłem pod palca. No niestety, ale uda nam się, moi drodzy, tutaj. Pewno.
Swoją drogą ee, zauważyłem też, że D U Recorder został przejęty przez Chin, Chińczyków. Bo w ogóle e, to była e, aplikacja stworzona, znaczy nie wiem, czy nie wiem dokładnie e, w, w, z którego kraju, ale nie, na pewno, na pewno wiem na pewno, że nie była to chińska aplikacja. Ktoś po prostu sprzedał Chińczykom tę aplikację. Po prostu może się tam, yy, no, jakoś nie opłacało im, nie wiem, wersja premium aplikacji. Musieli to coś, nie wiem, co coś więcej płacić twórcy. I już, moi drodzy, e, no, no i sprzedali po prostu tę aplikację. Nie mogłem jej znaleźć w sklepie Play, bo nie ma jej w sklepie Play. Znalazłem ją w, w tych chińskich aplikacjach. Czy w tym, app, w tym, no, w tym sklepie chińskim. Bo się już teraz ci Chińczycy przygotowują powoli do zmiany, zmiany tego ogólnie yy, tego yy, systemu operacyjnego. Już nie będzie, no wiadomo, że nie będzie Androida, ale yy, właśnie teraz są takie, można powiedzieć, zmiany, które zaczynają wprowadzać i jedną z tych zmian jest yy, właśnie stworzenie tego osobnego sklepu i kupili właśnie te, te aplikacje. Nie można jej znaleźć w sklepie Play, nie mogłem jej znaleźć. Tą aplikacją bardzo świetnie się streamowało, nagrywało. A wywalało mi filmy ze względu na to, że miałem straszne, strasznie słabe po prostu parametry poprzedniego smartfonu. Mój poprzedni telefon sam potrafił zatrzymywać nagrywa nagrywanie. Albo po prostu ym, wywalał nagrywanie. Albo no i też się strasznie grzał, także nie opłacało mi się już w ogóle, znaczy w ogóle to musiałby być straszny kretyn z, z człowieka, który chciałby naprawić telefon za pięćset złotych. Była naprawa, ale naprawa za sto pięćdziesiąt złotych tylko ekranu. Tak to y, naprawa in, in, inne, inne naprawy to nie, nie robiłem, no bo nie, opłac, nie opłacało mi się naprawiać telefonu za pięćset złotych. Jakbym potrafił sam, nie wiem, y, zamówić jakieś odpowiednie części, no i powymieniać tam te części w środku smartfonu, to okej, zrobiłbym to. Może. Może bym zrobił, jakby te części nie były jeszcze takie drogie. Myślałem w ogóle, żeby w jakiś lepszy procesor wstawić do telefonu, ale nie opłaca się, moi drodzy, wymieniać procesorów w telefonie. Lepiej po prostu kupić nowy telefon. Ja właśnie postanowiłem po jakimś tam czasie kupić nowy smartfon. Gdy, gdy zmieniłem smartfon, nie, nie mogłem nagrywać już na telefonie poprzednim, bo tak się strasznie grzał. Musiałem poczekać w pracy, aż dostanę pierwszą wypłatę. Dopiero potem, moi drodzy, kupić nowy telefon.
I moi drodzy, właśnie yy, telefon tak mało tego, że się grzał, zatrzymywał, zatrzymywał nagrywanie. Yy, czasem też sam się wyłączał. Najbardziej wkurzające było w momencie, w którym ja byłem już przy końcu filmu. To był, moi drodzy, odcinek z sezonu pierwszego. Tam w ogóle portal do piekła budowaliśmy. Yy, wywaliło mi nagrywanie, ale na szczęście film się zapisał. Yy, wywaliło mi nagrywanie i, moi drodzy, było coś takiego, że mm, nie, nie było zakończenia. W sensie nie zakończenia, tylko nie było po-, pożegnania. Kurde, ale lipa, no. Rozwaliłem się. Na tym telefonie, co prawda, może no, ten telefon jest y, dwukrotnie droższy od poprzednika. Y, zdarzają się problemy. No nie mówię, że, że to jest super telefon y, i w ogóle już się nie, nie, nie będzie mi się dziać nic złego z nagrywaniem. Otóż to jest y, nieprawda, ponieważ już raz mi się tutaj, moi drodzy, nagrywanie y, ucięło. Mianowicie jak nagrywałem odcinek z Good Pizza, Great Pizza, to mi się e, film podzielił na dwie części. Nie mogłem złączyć tego, ponieważ nie, nie miałem po prostu wtedy programu do łączenia filmu, więc musiałem po prostu wrzucić wam taki odcinek w dwóch częściach. Ale na szczęście jest odcinek, możecie sobie obejrzeć. To był godzinny odcinek, specjalny godzinny odcinek, żeby tam dużo tej gry przejść. Więc do tego właśnie robiłem taki dłu-, bardzo długi odcinek. A moi drodzy, jeżeli w, jakim, w jakimś odcinku nie będzie nas stać na skina tutaj do gry, to będziemy musieli, no, jeden odcinek pozbierać trochę tych dżemów. Ale szybko się je zdobywa. Zresztą i tak na następny odcinek mam yy, monety na skina. Znaczy monety, Boże, diamenty, nie monety. Pyk. No i kolejny poziom załatwiony. Akurat odcinek będzie miał odpowiednią długość. Nie będzie ani za długi, ani za krótki. Bo zrobimy do poziomu sto sześćdziesiątego, czyli to będzie trzynaście poziomów.
No kurde, co jest? Znaczy, powiem tak, ten telefon też się grzeje. Znaczy, no, smartfony, o, po, po, wszystkie smartfony, nieważne jaki, każdy się grzeje, chociaż ten telefon nie grzeje się tak jak poprzedni. E, nawet, moi drodzy, kiedyś zrobię specjalnie test, w sensie odcinek taki, że wyciągam mój stary smartfon i sprawdzam, jak tam śmiga po czasie, po tak długim czasie nieużytko-, nieużytkowania. Jeszcze kupię specjalnie termometr, taki wiecie, ten co ma się do mierzenia koronawirusa i sprawdzimy, jaką ma temperaturę mój telefon. Bo to jest, będzie naprawdę super. Yy, <laughs> na pewno wyjdzie około trzydziestu stopni, bo telefon był tak gorący, że aż rękę, serio, tak rękę aż sobie poparzyłem, jak go dotknąłem. Mhm. Swoją drogą też, moi drodzy, na razie vlogów nie będzie żadnych. Myślałem o vlogach właśnie z psem, ale na razie takich vlogów wolę nie nagrywać. Wiadomo dlaczego, jak się uspo- jak się uspokoi ta sytuacja z koronawirusem, no kurwa, ty jedna rozwaliła mnie, no. To wtedy dopiero, moi drodzy, zaczniemy nagrywać vlogi. Pyk, pyk, no i lecimy. O, ten prawie mnie rozwalił, ten klocek. Uda mi się uzbierać odpowiednią ilość e, diamentów, bo nawet, moi drodzy, jeżeli tak dobrze pozbieramy sobie w tym odcinku, to na, na następny odcinek, w następnym odcinku uzbieramy jeszcze na następny. Kurwa, znowu. No i jeszcze reklamę, no chyba was popierdoliło. No kur... Wiecie, potrafię się, potra- te reklamy w takich gierkach potrafią wkurwić człowieka. I to czasami są takie chamskie reklamy, które są podstawione pod palca. Podstawione pod palca to chodzi mi o to, że yy, przegracie i od razu bezpośrednio jest wam podsta- yy, jest od razu reklama włączana i powiedzmy wrzuca was od razu do sklepu Play. No i ja właśnie, właśnie, właśnie o takich reklamach mówię.
To jest największe chamstwo, jeżeli twórca coś takiego w grze sobie bierze do, do gry. Nieważne, że wy na przykład nie kliknęliście w tamtym momencie na reklamę i tak was przerzuca do, do sklepu Play. Właśnie w Minecrafta, jak grałem tę podróbkę Minecrafta, ten Crafting Game, właśnie szkielety były. Ja właśnie rekla- pyk, reklama mi wyskoczyła, mówię, kurde, i tak czekam, czekam, czekam. Reklama się kończy, a ja patrzę, aha, umarłem. Szkielety mnie zabiły. Skoro gra powinna się zatrzymać, skoro jest reklama, ale tam jest, jest coś takiego, że jak masz reklamę, to i tak giniesz. Pyk, gotowe. Marcin Krupa. No i lecimy z kolejnym poziomkiem. sto pięćdziesiąty siódmy, pyk, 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 up, pyk, pyk. <sighs> Udało się, myk, myk, myk. No, mamy jeszcze parę poziomów. No tutaj to niestety, no, rozwaliłem się. Trzeba długo czekać, żeby to serce zeszło do, koń-, do końca. No i, a w ogóle jeszcze takie chamstwo jest też na reklamach. Tutaj właśnie to są te reklamy w, w, w aplikacjach, w, a, ogólnie w aplikacjach, nie mówię tylko o grach. Kiedy X jest tak uk-, ukryty, że żeby wyłączyć reklamę, musicie wytężyć wzrok, żeby go znaleźć. Ja kiedyś miałem reklamę taką na, właśnie na, na filmie, jak nagrywałem z Minecrafta, że nie, nie zauważyłem Xa i tak właśnie kliknąłem do sklepu Play, mnie dwa razy przerzuciło, w końcu zauważyłem go. Tak go twórcy ukryli, że był naprawdę niezauważalny. I to dopiero chamstwo. Już tam te reklamy, co do sklepu Play przerzucają, to jeszcze tak, no, no w miarę można przeżyć, bo to można przecież wyjść. Ja stamtąd nie, mog-, nie mogłem wyjść, bo nie widziałem tego Xa.
Pyk, pyk, pyk. Ups, tutaj naprawdę miałem farta, że przeżyłem. Ale tu dużo jest tych przeszkód. No, kozak. Ten poziom był naprawdę fajny. Niewiele brakuje, żeby pobić rekord. Także postar- postarajmy się. O kurde, nie! Nie, dziewięćset rekordu. O, osiemdziesiąt dostałem ich, spoko. Przyda mi się na pewno na przyszły odcinek na kupienie skina i na następny, no, no w ogóle na wszystkie te odcinki. Bo od nowa muszę rekord wbijać. Kurde. Dobra, na szczęście to tylko dwa poziomy zostały do końca. Znaczy w sumie no jak będę tutaj nagrywać do końca tego odcinka. Pyk, pyk, pyk i już. Myk, myk. Dobra, ostatnie piętro zostało. Ile ten film ma? dwadzieścia trzy minuty. Akurat to będziemy chyba z dwadzieścia pięć minut, jak skończymy ten poziom. No, może więcej, bo zginęłem sobie. Pokażę wam bardzo fajną rzecz, tylko na następnym piętrze. No nie, to jeszcze nie, na następnym. Pyk, pyk, pyk. Patrzcie. <laughs> Nie, jak tu spadniemy, to nie przegramy. Możemy sobie wrócić. I gotowe. sto sześćdziesiąty załatwiony.
Także moi drodzy, dziękuję, dziękuję wam za oglądanie filmu z gry Break the Hoops. Możecie oczywiście zostawić subika wraz z dzwoneczkiem, yy, łapeczkę w górę, napisać fajny komentarz. Zapraszam was także na, na, na poprzednim filmie, na następne, do następnego, na razie, cześć. Hej, możecie także udostępnić ten film, ten film znajomym, także na raz.